Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie poświęconym nowym biznesom w G T A Online. Chciałbym w tym filmie wam powiedzieć, który biznes tak naprawdę jest najlepszy z tych wszystkich trzech, ale wydaje mi się, że tutaj możecie mieć pewnego rodzaju zaskoczenie. Ja sobie tutaj nagrałem wszystkie te misje, mam w programie do montażu sobie czas i dokładnie widzę, ile mi tutaj jakby to wszystko zajęło. Jestem w stanie tutaj powiedzieć wam właśnie, który biznes jest rzeczywiście najlepszy, który jest najgorszy, który jest pośredni. I zaskoczyłem się pewnego rodzaju wynikiem. Otóż do czego tutaj chcę przejść? Mamy pralnię pieniędzy, mamy Smoke on the Water oraz mamy wycieczkowy tam hangar do zakupu. Pierwszą rzeczą, którą dostajemy, możliwość do zakupu, jest oczywiście właśnie myjnia. W tym tygodniu też myjnia jest na premii razy dwa, z czego wiele osób pewno od razu zaczęło korzystać i sobie grindować tego właśnie rodzaju misje. No i tutaj też oczywiście będę chciał przejść do takich innych filmów później, że ile zarobię w godzinę na konkretnym właśnie sobie biznesie, ale właśnie tutaj do tego właśnie przechodzę, że mam same czasy misji, które też mi dużo powiedzą, ile jestem w stanie rzeczywiście potencjalnie wyciągnąć, bo wiadomo, im dłużej będę, wiecie, grindował te misje, no zawsze zrobię te dziesięć sekund szybciej, czy tam pół minuty zaoszczędzę, ale wiecie, to już jest taki czas, który potrafię określić, ile dam radę takich misji w ogóle wykonać. No i pierwszą rzeczą, którą chciałbym się zająć, jest właśnie myjnia samochodowa, nasz główny biznes, który kupujemy za cały milion. Równo milion trzeba zapłacić. No i mamy sobie tutaj swego rodzaju właśnie, jak już mówię, misję. W każdej wytwórni powiedzmy, że są cztery rodzaje misji i wygląda to tak naprawdę tak samo. Pierwszą misją, którą jest najdłuższa ze wszystkich, nazywa się zwyczajnie Odzyskaj pieniądze. Odzyskaj pieniądze to jest misja, gdzie będziemy niestety zasuwali właśnie Stockate'em. To jest najdłuższa ze wszystkich misji. Ona zajęła mi, uwaga, żeby was tutaj serio nie skłamać, od momentu, kiedy zacząłem nagrywać do samego końca, zajęło mi to dwanaście minut. Co prawda pod sam koniec trochę się męczyłem z botem, więc e, załóżmy, że to byłoby dziesięć minut. Tak czy siak, to jest długo. Bardzo dużo się zaj- zajęło tą misją, dlatego nie za bardzo polecam, żebyście sobie grali tę misję. Jeżeli będzie wam się losowało, będziecie widzieli, kurde, na mapie, że losuje wam się misja. Nazywa się Odzyskaj pieniądze, zmieniacie sesję. Po prostu zmiana sesji, koniec. Te, te, to było, było, minęło e, i tyle. Następną misją jest Odzyskaj pieniądze. Tu akurat można się lekko pomylić, że akurat w tej misji konkretnie będziemy musieli zdobyć sobie kontener z pojazdem. To jest akurat bardzo szybka misja. Mi akurat tutaj zajęło to około, no do, dosłownie zajęło mi to akurat cztery minuty, no ale też można było to zawsze zrobić później, już mówię, szybciej. Zawsze te pół minuty dałbym radę zaoszczędzić. To dało, to jest naprawdę bardzo szybko idzie ogarnąć. Następną tutaj misją jest po prostu spal konkurencję, w której będziemy palili sobie fałszywe banknoty. I mamy jeszcze oczywiście misję kradzież gotówki, gdzie wbijamy się do, no, do wytwórni pieniędzy, gdzie kradniemy gotówkę podrobioną, po czym Wysadzamy to wszystko. To jest też misja, którą bardzo szybko idzie zrobić, bo w okolicach pięciu minut. Czyli podsumowując, myjnia samochodowa to mamy, gdy mamy misję ze, ze Stockate'em, to jest skip, po prostu to jest skip sesji. Jeżeli mamy kontener, robimy. Jeżeli mamy spal konkurencję, robimy. Jeżeli mamy kradzież gotówki, też robimy. To są najszybsze misje, jakie tutaj można robić w tym, tylko oczywiście nie Stockate'a. Stockade to jest najgorsze, co może się nam przytrafić, że tak to powiedzmy. Następne, co tutaj sprawdzałem, były loty widokowe hikes. Pierwsza misja, dostarcz ładunek. Dostarcz ładunek. Cóż ja mógłbym powiedzieć, to jest najdłuższa ze wszystkich misji. Zajęła mi dziesięć minut akurat, no ale tu akurat pewno idzie o wiele szybciej to zrobić, bo ja sam też tutaj muszę powiedzieć, że z klientem, to jest misja też, gdzie musimy klienta sobie zawieźć, no pewno nie, nie rozwalałem nasz czas tych helikopterów, więc akurat szło to pewno szybciej zrobić i wydaje mi się, że tutaj czas idzie skrócić może do siedmiu, do ośmiu minut, ale to była najdłuższa misja, to był powiedzmy odpowiednik z tego Stockate'a, bo ja też chcę do tego właśnie przejść, że te wszystkie zlecenia, jakie tutaj mamy, one są w każdej następnej wytwórni są odpowiednikiem tego, co mamy w wytwórni, tylko przerobione na powiedzmy wersję tego biznesu, w którym jesteśmy. Następnym tutaj biznesem, który tutaj, następną, które tutaj się wylosowało, to jest odzyskaj walizkę z pieniędzmi. To jest akurat dosyć fajna i dosyć szybka misja. Odzyskanie pieniędzy, czyli przemytników, zajęło mi jakieś, tutaj widzę, że mam trzydzieści dziewięć, no w okolicach pięciu minut mi to zajęło odzyskanie tego, więc to jest bardzo fajna misja, szybko się ją w miarę robi. W porównaniu oczywiście z myjnią, no nie aż tak szybko, ale nie było takiej tragedii. Następna misja to był o odzyskanie ładunku. To też była jedna z tych misji, która zajęła mi, uwaga, akurat sześć minut, akurat muszę powiedzieć. Musiałem znaleźć ładunek, który był przyczepiony na różnego rodzaju budynkach. Zapewne zgaduję, że Havoka można ogarnąć szybciej, jeżeli się już zna te punkty, więc jak ja to szukałem, to może nawet dałoby radę zejść może do czterech minut, ale to w każdym razie jest też jedna z tych misji, które idzie zrobić szybko. I ostatnie co było, to już odzyskanie helikoptera. No i odzyskanie helikoptera trzeba nazwać też taką misją jedną z tych, yy, powiedziałbym, że trochę dłuższych, gdyż jak akurat mi się wylosował punkt, który był jeszcze w Sandy Shores, no to tutaj trzeba wziąć sobie tir, pojechać sobie kawałeczek. Ja akurat za mało odjechałem, dlatego od razu jak zgubiłem pościg, znowu miałem tutaj pościg z powrotem. No ale zakładając to, że już bym sobie jechał tym helikopterem, ja i tak tę misję zrobiłbym przynajmniej siedem osiem minut. No niestety Havoc jest też misją, która jest tą misją, sorry, Havoc, w sensie kradzież helikoptera jest to misją z tych kategorii dłuższych, w zależności od tego, gdzie to się wylosuje. I mamy jeszcze ostatnią rzecz, która najbardziej mnie zaskoczyła, czyli Smoke on the Water. Smoke on the Water, misja odzyskaj towar. To, to była misja, która zajęła mi, uwaga, trzy minuty. Serio, trzy minuty odzyskałem towar, także kradzież pod pożaru bardzo prosta. Następna misja, którą tutaj miałem, zlikwidowanie konkurencyjnych, powiedzmy, że sprzedawców. Ta misja zajęła mi pięć minut, że ja jeszcze jechałem samochodem, a nie jechałem opresorem. Gdybym leciał opresorem, zgaduję, że zrobiłbym to szybciej, ponieważ jest taki sposób, ale jednakże trików do tego chciałbym później wam takie rzeczy pokazywać. Na razie w skrócie opowiedzieć, który z tych biznesów jest rzeczywiście najlepszy. I, i naprawdę to była szybka misja, zajęło mi to pięć minut jadąc autem. Następną misję to są nasi tak zwani spal uprawy, towaru takiego, nie? Co my sprzedajemy, to spalimy uprawę. To jest misja, którą tutaj ja zabierając mołotowy, bo mi się po prostu skończyły te mołotowy, zrobiłem też pięć minut. Także no, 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 dobry wynik. I następne to było zabierz nawóz. To akurat troszeczkę musiałem polecieć, ale wracałem już samochodem. I tutaj o dziwo misja zajęła mi niespełna sześć minut. Jak tutaj możecie zauważyć, Smoke on the Water mamy balans. Praktycznie wszystkie minuty, wszystkie mi misje trwają w miarę podobnie. Tutaj nie ma nic do skipowania praktycznie. Jest balans. To jest o tyle istotne, dlaczego chcę właśnie powiedzieć, ponieważ tak jak mamy na myjnie premię razy dwa, czy tam w G T A Plusie razy cztery, to właśnie w ten sposób wiemy, że wytwórnia Smoke on the Water zwyczajnie jest firmą, w której można by takie coś rozważyć, jeżeli będzie rzeczywiście na to premia. Oczywiście wiadomo, tutaj są moje czasy, gdzie jeszcze ja tego nie grindowałem, wiecie, jakoś specjalnie długo i to też chcę tutaj podkreślić, ale daje mi to pewien podgląd na to, ile mi zajęła misja, którą ja robiłem. To nie wiecie, no zawsze mogę im jeszcze zbić bardziej ten czas w dół. I wydaje mi się, że Smoke on the Water w tym zestawieniu jest bardzo zbalansowany. To trzeba wziąć właśnie pod uwagę, że Smoke on the Water jest bardzo zbalansowany, nie ma żadnych skipów w nim. To jest, co chcę tutaj właśnie też podkreślić. Nie robiłem żadnego skipa, ponieważ każda z tych misji była tak naprawdę w tym samym miejscu. Nie, nie to samo, co jest właśnie w wytwórni pieniędzy. Jednakże tutaj akurat, żeby stwierdzić, który biznes wyjdzie mi lepiej na godzinę, będę musiał to sprawdzić. E, właśnie robiąc dosłownie te wszystkie misje już dłużej, który wyjdzie, wyjdzie lepiej. Ale który jest najgorszy? Jestem zdecydowanie pewny, żeby powiedzieć, że hangarowy biznes, wycieczkowy, to jest najgorszy biznes, który mógłbym robić, gdyż misje tam są zwyczajnie za długie. Jeżeli chodzi właśnie o myjnię, tutaj jest właśnie wybór między myjnią a Smoke on the Water. Tutaj zgaduję, że myjnia może rzeczywiście wyjść szybciej, bo te misje są naprawdę krótkie, ale to jest tak, muszę i tak mimo wszystko to sprawdzić rzeczywiście, jak będzie R N G działało, bo ponieważ jest jedna fajna rzecz na temat tych wytwórni. Mamy zerowy cooldown na nie. Nieważne co robimy, mamy zerowy cooldown, co ja uważam, że to jest w końcu dobra rzecz, która dobrze, że trafiła do G T A Online, bo w końcu na te biznesy można patrzeć sensownym okiem, bo nawet jeżeli zarobimy, załóżmy, nie, czterysta tysięcy bez premii, rzucą premię razy dwa albo razy trzy na to, no to słuchajcie, to jest jak bajka w takim razie. Tak dosłownie, serio, to jest jak bajka, no bo osiemset koła w godzinę to jest dosyć dobry wynik, ponieważ tam nie wiem, Cayo Perico to jest milion sto samemu, milion tam nie wiem, może dwieście zrobimy. Naprawdę to jest do, będzie dobry wynik. Jak będzie premiera razy trzy, to już w ogóle. Wszystko tylko przez to, że właśnie y, robimy to oczywiście na opresorze, bo to też trzeba oczywiście powiedzieć. Ja wszystkie misje robiłem na opresorze oraz rzeczywiście y, robiłem y, też... Y, więc tak, y, podsumowując, która z tych firm tak naprawdę jest y, najlepsza? Ja na ten moment, ale mówię, muszę to jeszcze rzeczywiście sprawdzić. Uważam, że może być to tak naprawdę myjnia samochodowa. Na drugim miejscu będzie Smoke on the Water, a na trzecim loty wycieczkowe. Muszę sprawdzić tą myjnię, ponieważ tam misje są naprawdę krótkie. No trzy minuty mi zajęło, trzy i pół minuty do czterech. Smoke on the Water mamy rzeczywiście taki balans, że mniej więcej misja trwa pięć minut. Nieważne co się wylosuje, zrobię w pięć minut do trzech. To jest taki balans. Jednakże wydaje mi się, że w niektórych tam misjach dałbym radę jeszcze zejść bardziej. Jednakże potrzebuję trochę więcej czasu, aby przyjrzeć się, porobić tę misję trochę dłużej i wtedy bym mógł powiedzieć, ile dałbym radę tak naprawdę z tego zarobić. Ale w tym momencie stwierdzam, patrząc tylko na te czasy, że myjnia samochodowa rzeczywiście daje radę. Jeżeli będzie premia kiedyś na Smoke on the Water, uważam, że to też jest warte do rozważenia. W tym momencie jest myjnia, na, samo, na samą myjnię jest tylko premia, no i w G T A Plusie, więc tutaj może to się rzeczywiście opłacać komuś, kto ma G T A Plusa, bo tam jest premia razy cztery. No, za każdą misję dostaniemy jakoś chyba trzydzieści pięć tysięcy, więc na premię razy cztery za jedną misję by będziemy dostawać po sto czterdzieści tysięcy. Wiecie, no nawet zakładając, że średnio tamte misje, one będą trwały cztery minuty, no to damy radę zrobić nawet, może to będzie przesada, nie? Ale no był, wychodziłoby wtedy, że milion sześćset osiemdziesiąt na takiej premii by było. Czy, czy, tak pra-, czy tak naprawdę będzie, że po cztery minuty średnio wyjdzie każda misja, to będzie trzeba testować. Zobaczymy, wtedy będzie można dopiero dać werdykt rzeczywiście, jak to będzie. W każdym razie to byłoby na tyle i do następnego, cześć.